Konsekwencje wobec, wobec Konrada Berkowicza, który usunął już swój wpis z tą ukraińską flagą wmontowaną, wmontowaną w tory. Widział pan ten wpis? Bo nie widział pan.
Nie widziałem.
No to dosłownie przed chwilą e, pokazywaliśmy, dlatego że, to zaraz, zaraz to panu znajdę od początku. Bartłomiej Wypartowicz z Defense dwadzieścia cztery kropka p l zrobił screen i poprosił marszałka Bosaka o interwencję. To wyglądało tak.
Mhm.
Czyli w, mhm. tutaj pod pociągiem, tak, tu gdzie jest nasyp, była wmontowana w tym wpisie Konrada Berkowicza flaga ukraińska, a wpis głosi: wszyscy dobrze wiemy, kto mógł stać za akcją dywersyjną na trasie Dęblin-Warszawa. Władza oczywiście niczego jasno nie powie. Najpierw wszczyną śledztwo, potem ogłoszą dywersję. Na końcu bohatersko zwalą wszystko, jak zawsze wiadomo, na, na, na wiadomo kogo. No i marszałek Bosak podziękował za interwencję i powiedział, że wpis jest usunięty, to, ten z flagą. Co pan na to?
Muszę porozmawiać po pierwsze najpierw z posłem Berkowiczem. Czym się kierował, umieszczając ten post. Więcej nie powiem, bo jestem teraz zaskoczony tą, tą informacją. Chętnie porozmawiam to z Konradem.
A co pan mu powie?
Zapytam, czym się kierował, publikując tą treść i kogo miał na myśli, bo być może Konrad Berkowicz, bo być może Konrad Berkowicz pisząc tekst, nie, nie patrzę na zdjęcie, patrzę na, na tekst.
Na kogo miał na myśli? Na kogo miał na myśli?
Być może jest coś, o czym ja nie wiem i opinia publiczna nie wie, ale tak nie chcę jakby brnąć za daleko w tą historię. Panie redaktor, jestem zaskoczony i najpierw muszę z, z posłem porozmawiać.